Sympatyczne to zajęcie oskubać bogatego frajera. Zupełnie inna skala trudności występuje wtedy, kiedy ktoś, kogo powinno się oskubać, nie jest frajerem. No i potrafi być niebezpieczny. Reparacje. Dużo ma za uszami tysiącletnia Rzesza. Szmat ziemi odzyskanych nieco ją rozgrzesza. Ale całkiem jest celne, wzorem innych nacji, domagać się od Niemiec słusznych reparacji. Chociaż ja wolałbym pytać o odszkodowania tych, których obciążać nikt dziś się nie skłania. Za zabrane pół Polski i miasta niszczone, nawet gdy porzuciły daremną obronę, za dobra zagrabione, wywózki i gwałty, za rząd narzucony w majestacie Jałty. Bo przecież nie musimy targować się w gniewie. W ramach rekompensaty wystarczy królewiec.